To jest wermikompost robiony przez dżdżownice kalifornijskie. Tak wygląda. Właśnie go będę podsypywać pod rośliny. Można też rozrobić 2-3 garście w wodzie, w konewce i podlewać sobie kwiaty, różne rośliny. Fajny taki nawóz. Może być właśnie w płynie lub podsypywać, czy jak się sadzi rośliny, <clears throat> zmieszać z ziemią, czy to ogrodową, czy też taką kupną. Właśnie ja go wzięłam teraz, bo będę sadziła roślinki i będę podsypywać. Warto sobie założyć taki kompostownik, kupić dżdżownicę i wszystkie odpadki z domu, wszystko tam leci, oprócz cebuli, czosnku, bo one tego nie lubią, i pory, tak? Tych trzech rzeczy. Dżdżownice kalifornijskie są wszystkożerne, więc bardzo fajnie przerabiają materię. Lubią też fusy z kawy, także jak pijecie kawę, to jak najbardziej, fusy z herbaty, no i wszystkie odpadki, także bardzo polecam.